Yy, konsternacja. Straszą, opowiadają i zasiewają panikę. No nic, lepiej żyć w nieświadomości. Zobaczymy, co to będzie. Będzie wesoło.
Zawodnika poleciał. O ty kurwa. Przyznaję się bez bicia. Przejechałem nie pod taśmą, ale wzdłuż podjazdu trawersem po lewej. Nie byłem w stanie podjechać pod ten piekielny podjazd. Także przyznaję się. Oj kurwa, poskładało rączki. Lewa, prawa, odbiło z kamienia. Ło, cie, cie, cie. Nie wiem po co, ale wybrałem się na drugie koło. Bateria w kamerze już zdechła. Teraz to już tylko takie strzępy. No nic, jadę do końca. Miękkie nóżki.
No i jest. Koniec tej mordenki.
No dobra. Zawody w Tylmanowej zakończone na czterdziestej siódmej pozycji, na siedemdziesiąt cztery w klasie ekspert. Także całkiem ładnie, dwa kółka, było co robić. Yy, no jeden podjazd niestety niezaliczony. Była rzeźba bokiem, przyznaję się. No i co, pierwsza runda zaliczona. Czekam na następną. Bardzo fajnie zorganizowane zawody. Także do następnego. Hej. O, tutaj mogę sobie posiedzieć koło mistrza. Mistrz dzisiaj zajął drugie miejsce. I tutaj jest piękne dzieło. Proszę bardzo. Puchar za zajęcie drugiego miejsca w juniorach. Ja to mogę sobie taki pooglądać, nie? Trener. <laughs>